Gratulacje, dotarli Państwo do drugiej części naszego szkolenia. Tym razem zajmiemy się systemami IBE pod kątem analizy ofert turystycznych, gdzie będziemy chcieli dowiedzieć się, czy przy określonym budżecie, np. 5000 zł, uda nam się zarezerwować klientowi albo najpierw wyszukać określoną imprezę turystyczną. Chodzi nam o imprezę pakietową, wypoczynek w hotelu. Jakie są oczekiwania klienta? Przede wszystkim mamy dwóch klientów. Będą to osoby dorosłe. W systemie rezerwacyjnym oznaczone są te osoby dwoma literkami AD, co oznacza, że nie będą im przysługiwały żadne zniżki. Te osoby mają urlopy od 29 listopada do 21 grudnia i w tych terminach musimy dla nich odnaleźć imprezę. Zakładamy, że najwcześniej mogą wyjechać 29 listopada, natomiast najpóźniej, kiedy mogą wrócić z takiej imprezy, to 21 grudnia. Jeśli byłaby super oferta, nawet za darmo, ale powrót byłby 22, to niestety te osoby nie mogą w niej uczestniczyć. Osoby chcą wylecieć z Katowic albo z Krakowa, lecą do Egiptu, do Sharm el-Sheikh. Preferowane lotnisko to oczywiście Katowice-Pyrzowice, chyba że będzie jakaś lepsza oferta pod względem cenowym, to zdecydują się na dojazd do Krakowa. Hotel to minimum 4 gwiazdki, najlepiej hotel 5-gwiazdkowy. Wyżywienie w pakiecie w wersji all inclusive, czyli wszystko w cenie. No i najważniejsze, budżet jaki dysponują to 5000 zł za 2 tygodnie za dwie osoby. Chcieliby się zmieścić w 5000, jeżeli byłoby możliwe za 4, to jak najbardziej klienci byliby zadowoleni, natomiast 5, 5200, 5300 to jest górna granica, jaką są w stanie zapłacić za wypoczynek. Więc główne kryterium klienta: maksimum satysfakcji przy minimalnej cenie. No i spróbujemy przeanalizować wszystkie oferty, jakie są dostępne na polskim rynku i dowiemy się, czy uda się za 5000 dla dwóch osób dorosłych załatwić pobyt na 2 tygodnie w Egipcie w hotelu 5-gwiazdkowym w opcji wyżywienia All Inclusive. Zamiast przechodzić na poszczególne strony turoperatorów, możemy skorzystać ze stron tak zwanych multiagentów. No i tutaj na polskim rynku najwięksi gracze to wakacje.pl, travelplanet.pl i inni. My rozpoczniemy od jednego z tych serwisów i pokażę Państwu, jak wyszukać konkretną ofertę, jak posortować te oferty, no i na co zwracać uwagę przy rezerwacji imprez pakietowych. Uruchamiamy przeglądarkę internetową i przechodzimy pod adres jednego z multiagentów, czyli www.travelplanet.pl. Następnie z racji tego, że klienci podali konkretne kryteria, nie będziemy szukali ofert korzystając z ogólnej wyszukiwarki, tylko użyjemy wyszukiwania szczegółowego.
W tym miejscu wypełniamy formularz zgodnie z oczekiwaniami klientów, dokąd chcesz wyjechać. Literkę E możemy nacisnąć, aby szybciej odszukać Egipt, region Sharm el-Sheikh. Jaka miejscowość Cię interesuje? Tutaj nic nie wybieramy, ponieważ tak naprawdę dowolna miejscowość w regionie Sharm el-Sheikh odpowiada klientom. Jaki ma być standard hotelu? 4 lub więcej gwiazdek. Kiedy najwcześniej możesz wyjechać? Tutaj ustalimy datę od 3 grudnia. Z którego miasta chcesz wyjechać? Wylatujemy z Katowic przede wszystkim. Ile maksymalnie chcesz wydać? Tutaj nie podajemy tego kryterium. Dlaczego, dowiecie się Państwo nieco później. Czy chcesz mieć zapewnione wyżywienie? Oczywiście wersja all inclusive. No i tak naprawdę reszty nie musimy uzupełniać. Pozostaje nam tylko i wyłącznie przewinąć ekran w dół i nacisnąć przycisk Szukaj ofert. Po chwili pojawią się oferty. Zanim zaczniemy je analizować, możemy je posortować według ceny za 2 tygodnie. No to klikamy w tym miejscu sortowanie według pobytu dwutygodniowego. Ceny będą pokazane teraz rosnąco. No i pierwszy lepszy hotel, który tutaj został odnaleziony. Patrzymy, czy spełniałby nasze kryteria. Wyjazd czy wylot trzeciego, czterogwiazdkowy hotel, jak najbardziej. No i mamy cenę od. Pamiętajmy, że do tej ceny od będzie trzeba doliczyć różnego rodzaju opłaty dodatkowe. Więc ta cena, którą tu widzimy, nie będzie ceną końcową, którą muszą klienci zapłacić. No to klikamy, aby przekonać się, ile tak naprawdę będzie trzeba za tą imprezę zapłacić. W tym momencie wczytały nam się szczegóły oferty. No i co widzimy? Hotel, nazwa hotelu, następnie standard, pasuje nam, trzeciego wylot, długość pobytu 7 dni. Niestety to nam nie pasuje, dlatego przewijamy ekran w dół i nawet nie musimy analizować tego, co tu jest podane. Od razu wybieramy, że długość pobytu to 14 dni. Komputer nam przeliczy wylot z Katowic. Szacowana cena nie uwzględnia wieku uczestników i dopłat, więc to 2700, około 2700 to będzie cena za dwie osoby, ale pamiętajmy, że nie będzie prawdopodobnie uwzględniała dodatkowych opłat. Czy tak będzie? Za chwilkę się przekonamy. Patrzymy, czy teraz wszystko pasuje. 14 dni, liczba uczestników, dwie osoby, wylot trzeciego, to jest wszystko ok. Jeden pokój dwuosobowy, all inclusive z Katowic. Gdybyśmy chcieli zdjęcia hotelu obejrzeć, no to wiadomo, klikamy następne, no i Mamy podgląd, jak ten hotel wygląda. Przewijamy ekran w dół. No i popatrzmy, czy tutaj nie ma jakichś dodatkowych opłat. No i na samym dole widać, cena nie zawiera obowiązkowej opłaty lotniskowej oraz opłaty paliwowej. Będzie 150 plus 240, czyli 390 na jedną osobę. No to uruchommy kalkulator, wpisujemy calc i dodajemy. Cała kwota to 2710. Wpisujemy 2710 plus tutaj mamy 240 i 150, czyli 390 i za drugą osobę plus 390. No to daje nam 3490. Nic nie piszą o ubezpieczeniu. Być może za chwilę przekonamy się, że będzie trzeba jeszcze dopłacić za ubezpieczenie. No, gdybyśmy to podzielili na dwie osoby, to naszym klientom wyszłoby poniżej 2000, a klienci mieli budżet do 5000. Pamiętajmy także, że w przypadku wyjazdu do Egiptu będzie płatna wiza na miejscu. Klikamy przycisk rezerwuj.